Szanowni mili widzowie, dzisiaj na kanale Patataj chciałem Państwu pokazać taras widokowy w centrum przesiadkowym w Zabrzu. Proszę zobaczyć, jesteśmy na samym szczycie budynku. I tak tutaj właśnie wygląda. Mnóstwo zieleni, są ławeczki, jest widok na Zabrze. Tam jest wejście. Taras jest czynny w określonych godzinach. A my sobie podejdziemy jeszcze kawałeczek dalej, mili Państwo. Tutaj jest kolejne wyjście. I proszę Państwa, z tej strony jest szlak kolejowy. Nie wiem, czy Państwo widzą. Szlak kolejowy prowadzący z Katowic do Gliwic. Z parkingu jest lepszy widok z niższego poziomu, bo można podejść praktycznie do samej krawędzi centrum przesiadkowego na ten szlak, a stąd można sobie podziwiać panoramę Zabrza. Mam nadzieję, że materiał Państwa troszkę zainteresował. Dosyć ciekawy pomysł, całkiem sympatyczny z tym węzłem przesiadkowym. Serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.